Biblioteka Narodowa przyzwyczaiła nas, że trafiają do jej zbiorów niezwykle cenne egzemplarze, rękopisy, ale ten, ta pamiątka jest jakaś szczególna. Wydawało nam się, że całą spuściznę Juliusza Słowackiego mamy już opanowaną. Tym razem okazało się, że napisał kiedyś jeden wiersz po francusku i ten wiersz przez wiele lat był nieznany, ponieważ został umieszczony w pamiętniku, który Juliusz Słowacki, dwudziestokilkuletni, zostawił swojej ówczesnej miłości, czyli Corze Pinard. I teraz dzięki panu mamy wreszcie szansę dowiedzieć się, o czym chciał powiedzieć Juliusz Słowacki. Chciałem zapytać, czy, bo wiem, że niełatwo było pana namówić do przetłumaczenia tego wiersza. Skąd te opory?
Tłumaczenie Słowackiego na polski to już brzmi dosyć wesoło. To jest absurd sam w sobie. Ale na tyle mnie on zainteresował i na tyle mnie wciągnął i okazało się, że z, wychodzi z tego całkiem przyzwoity przekład.
Musiał pan właściwie od, spróbować oddać ducha Słowackiego, tego z dziewiętnastego wieku.
I tak i nie, dlatego że to byłem jak najdalszy od próby jakiejś podróbki Słowackiego. Natomiast pewne sformułowania, pewne słowa, pewien sposób wyrażania się, one się przy tej pracy jakby trochę same narzucały, przy czym Słowacki nie jest mi poetą obcym. Ja muszę powiedzieć, że całkiem przyzwoicie znam Słowackiego. Nie powiem, że bardzo dobrze, że się w niego wgłębiłem, jestem jego badaczem i specjalistą od niego.
Powiedzmy coś o klimacie tego wiersza.
Jest taki wiersz Słowackiego pod tytułem Paryż. To jest wiersz następny w kolejności chronologicznej po tym wierszu francuskim, który ma tytuł Cmentarz Père Lachaise. Wiersz Paryż, jak pamiętamy, jest wierszem mówiącym o Paryżu jak najgorzej. Słowacki nazywa Paryż bardzo przykrymi słowami, Sodomą i Gomorą, nierządnicą i tak dalej, i tak dalej. Wiersz Paryż jest wierszem dla Paryża okrutnym. Ten wiersz jest właściwie takim opisem mglistego Paryża o zmierzchu, bez tego, bez tej niechęci, która jest w wierszu Paryż. No może nie chciał pannie Pinard sprawić przykrości, nie wiem. Natomiast on jest zupełnie inny w klimacie. Właściwie ten wiersz, jeżeli by tak wziąć, dokładnie się temu przyjrzeć, to tematem tego wierszu, tego wiersza jest mgła.
Jest mgła w dwóch znaczeniach. Do połowy, ponieważ trzeba powiedzieć, że wiersz dzieli się na dwie jakby części wyraźne, mianowicie tak, gdzie Słowacki ogląda Paryż i opisuje jego fragmenty we mgle, i tak, gdzie odlatuje myślą do Polski i no, gdzieś tam zahacza, opisuje o Pols- zahacza o polskie pejzaże. I ta pierwsza część, w której w każdej strofie powtarza się słowo mgła w tej czy innej formie, mówi o mgle, która przysłania kontur Paryża o zmierzchu. Druga część, w moim poczuciu, jest, mimo że to słowo się już nie pojawia, jest częścią o mgle, która zaczyna spowijać pamięć i lękiem przed tym, że, że w tej mgle zaginie wspomnienie ojczyzny. To ostatnie cztery wersy dokładnie o tym mówią. Także ja bym tak to powiedział, że bohaterem tego wiersza jest mgła.